Przede mną znajduje się wieś Siwiki i po prawej stronie widzimy jakiś cmentarz, prawdopodobnie z pierwszej wojny światowej. Jak widzimy, jest to cmentarz leśny, gdzieś na Kurpiach. Widzimy tutaj zarys jakichś nagrobków. W hołdzie żołnierzom polskim, radzieckim i rosyjskim poległym podczas pierwszej wojny światowej, wojny obronnej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Cześć ich pamięci. Ciekawy miszmasz. I tu widzimy dwa krzyże. Jeden katolicki i jeden prawosławny.